Witam. W sensie, mąż pyta żony, czy ty mnie, kochanie, kiedyś zdradziłaś? Jesteś taka piękna, zgrabna. Powiedz mi prawdę. Żona mówi, w sumie, to tak szczerze, to zdradziłem cię trzy razy. Pierwszy raz, to pamiętasz, była zima stulecia, było nam zimno, nie mieliśmy na węgiel, no i z węglarzem. No dobra, to ci odpuszczam, no bo to wiem jak jest, to marzliśmy. Żona mówi, a drugi raz, to jak y, mieliśmy problemy w łazience, tam zlew, ciek, do wanny woda nie leciała i nie było pieniędzy na hydraulika, żeby to naprawił. To wtedy. No też ci wybaczam, no bo jakoś czysto trzeba żyć. A trzeci raz to było, pamiętasz, kochanie, jak y, byłeś kandydatem na wójta gminy naszej i brakowało ci pięćdziesiąt cztery głosy. To załatwiłem. To i na tyle. Taka, taka to zdrada małżeństwa, małżeńska. Cześć.